Percepcja. Najlepiej poznane zjawisko poznawcze. Kiedy mowa o percepcji w kognitywistyce i w filozofii, zwykle chodzi o percepcję wzrokową. Wzrok jest w jakiejś mierze uprzywilejowany i to widać, jak Państwo słyszą, widać od razu w metaforyce, którą się posługujemy również w języku potocznym. I to już od czasów Platona, tak naprawdę, kiedy filozofowie mówią o postrzeżeniu, mówią o postrzeżeniu wzrokowym. Procesy percepcyjne, wzrokowe są rzeczywiście najlepiej poznane, gdyż są też stosunkowo łatwo dostępne, eksperymentalne. Wystarczy manipulować bodźcami zmysłowymi. A ponieważ u człowieka wzrok jest jednym z najbardziej precyzyjnych zmysłów, to nic dziwnego, że właśnie wzrok jest najczęściej badany. Percepcja zachodzi oczywiście tylko wtedy, kiedy występują określone bodźce, które postrzegamy. Kiedy te przedmioty, które mamy postrzegać, rzeczywiście są dostępne. Kiedy nie ma bodźców, mogą pojawić się jednak halucynacje, procesy podobne do percepcji, ale jednak różniące się tym, że halucynujemy rzeczy, których nie ma. Kiedy zniekształcone są jednak normalne przebiegi procesów percepcyjnych, mamy do czynienia ze złudzeniami, czyli możemy odróżnić halucynacje od złudzeń tym, że halucynacje pojawiają się bez związku z tym, co w ogóle występuje w otoczeniu. Natomiast w przypadku złudzeń, te złudzenia są wywołane przez coś. Mamy bardzo wiele złudzeń wzrokowych, które wskazują na pewne swoiste cechy, na przykład percepcji wzrokowej. Urojenia zaś, w odróżnieniu od nich wszystkich, to irracjonalnie podtrzymywane złudzenie. Jeśli ktoś ma jakieś złudzenie i irracjonalnie się go trzyma, to znaczy, że ma urojenie. Może to być jakieś inne irracjonalnie, nie podlegające krytyce po prostu przekonania. Na przykład człowiek może być przekonany, w głębokiej, pogrążony w głębokiej depresji, że już nie żyje i że powinien zostać odtransportowany do kostnicy. To się rzadko oczywiście zdarza, tego rodzaju przekonanie, ale ono nie podlega zupełnie negocjacji. Taka osoba, która ma takie urojenie, nie, nie daje się przekonać, że jest żywa, skoro mówi. Zajrzyjmy najpierw do pewnych rozróżnień pojęciowych, zanim pójdziemy dalej. Najczęściej rozróżnia się dwie, e, dwie e, części, czy dwie, dwa etapy procesów percepcyjnych. Sensepcję, zwaną także czasami rejestracją, i percepcję. Otóż rezultatem procesów przetwarzania samych bodźców przez receptory zmysłowe, czyli procesów sensepcji, są sensepty. To jest terminologia, którą wprowadził po polsku Andrzej Klawiter. Ona jest dosyć adekwatna. Niektórzy mówią w tym momencie o rejestracji, tak, o takiej terminologii w języku angielskim używa registration, między innymi Tyler Birch.
To te procesy sensepcyjne, sensepty są materiałem procesów dalszych, procesów percepcji, których wstępnym rezultatem są percepty, a potem zapewne również jakieś sądy i, i ciekawsze rzeczy. Od perceptów zależą inne procesy poznawcze oraz oczywiście działanie osoby postrzegającej. Możecie się Państwo zastanawiać, jak się to wszystko ma do koncepcji dwóch szlaków wzrokowych Milnera i Goodale'a, czy, czy wcześniej jeszcze niedawno zmarłej Leslie Ungerleider. Otóż mamy dwa szlaki w przetwarzania wzrokowego. Na tym obrazku, który tu Państwo widzą, grzbietowy szlak jest oznaczony kolorem zielonym, szlak brzuszny jest oznaczony kolorem fioletowym. Jeden odpowiada za działanie, drugi za percepcję, ale to oczywiście jest takie trochę uproszczenie. No, to jest uproszczenie polegające na tym, no, czasami się mówi o tym jednym szlaku, że on jest szlakiem co, a drugi jest szlakiem gdzie. Tak naprawdę ten szlak gdzie podlega innego rodzaju ograniczeniom niż ten szlak co, to one są oczywiście szlakami wzrokowymi i stąd możecie się Państwo dziwić, no, skoro percepcja ma mieć wpływ na działanie, no to już jeden jej szlak tylko odpowiada za działanie. No to nie jest do końca takie, takie proste. Po prostu jeden z tych szlaków bardziej jest wyspecjalizowany w sterowaniu motoryką bezpośrednio, a drugi w rekonstruowaniu własności samych przedmiotów postrzeganych i, i na tym polega ta różnica. Natomiast, jak już mówiłem na wykładzie dotyczącym e, kwaliów, e, tak naprawdę to nie jest tak, że, że możemy mówić o, o całkowicie bardzo dokładnych informacjach z tych szlaków. Taka koncepcja w ogóle, że te szlaki są oddzielone, są, jest, jest pewnym uproszczeniem. Dysocjacje oczywiście występują, można rozróżnić te, te, te procesy, natomiast te szlaki łączą się w kilku miejscach i na przykład czasami oba, oba szlaki muszą być aktywne przy niektórych zadaniach percepcyjnych i poznawczych, jak Państwo na przykład obracają wyobrażone kształty w myśli, znane zadanie poznawcze, to muszą, musicie mieć oba szlaki sprawne, oba muszą działać. Jakbyście zastosowali przez czaszkową stymulację magnetyczną, żeby wyłączyć jeden z nich, to nie będziecie w stanie tego wykonywać poprawnie. Więc to te związki z działaniem są trochę innej natury. Po prostu jeden z tych szlaków bardziej związany z motoryką, a drugi bardziej z rekonstrukcją tego, co widzimy, natomiast do jakichś innych procesów poznawczych. Natomiast to nie znaczy, że to jest takie ścisłe rozdzielenie, że tylko jeden służy do działania, drugi nie. No przecież te własności, które widzimy, mogą służyć nam do dalszych, kolejnych działań i tak dalej, więc to nie jest takie proste rozróżnienie.